Witajcie na premierze zdrapeczki Perły Rubiny. Trochę spóźniona premierka. Teraz już um, mam nadzieję, że zacznę nagrywać, bo jakiś czas mnie nie było. A zdrapeczka, oczywiście kamera przekłamuje kolor. Um, zdrapeczka za dziesięć złotych. I co tutaj musimy zrobić? Wygrywające liczby trzeba znaleźć. I jeżeli znajdziemy naszyjnik, wygrywamy przypisaną kwotę. Jeżeli znajdziemy pierścionek, wygraną mnożymy razy dwa. Ja mam trzy zdrapeczki na dzisiaj, a stopnie wygranych dziesięć. Od dziesięciu złotych i najwięcej można wygrać czterysta tysięcy. I zaczniemy sobie od pierwszej zdrapeczki. Zdrapeczka z numerkiem jeden. I, i wygrywające liczby szesnaście. I tutaj mamy takie małe liczby jak Big Love piętnaście, czternaście, siedemnaście i trzydzieści osiem. Mamy czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Zobaczymy, czy coś się trafi. I twoje liczby. I patrzymy. dziewiętnaście nie ma. dwadzieścia osiem nie ma. trzydzieści pięć nie ma. osiemnaście obok. trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, dwanaście, trzydzieści siedem obok, trzydzieści cztery, trzydzieści dziewięć obok, trzynaście też obok, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, jedenaście i dwadzieścia sześć. Tak się kręciło obok tych niskich liczb i niestety nie trafiliśmy. Pierwsza zdrapeczka mamy przegraną. Nie wiem, gdzie tu mogą być kontrolne. Tak sobie później znajdę. I następna zdrapeczka z numerkiem dwudziestym drugim. Wygrywające liczby trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, czternaście i trzydzieści jeden. I no, trzydzieści osiem potrzebowaliśmy. A w poprzedniej jedenaście, trzydzieści cztery obok, siedemnaście, dwadzieścia cztery obok, dwadzieścia siedem, piętnaście obok, osiemnaście, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, dwanaście, trzydzieści dwa obok, pomiędzy szesnaście, trzydzieści jeden jest wygrana. Super, ja chciałam właśnie powiedzieć. Ciekawe, czy będzie wygrana. I mamy wygraną. trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, trzynaście, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia osiem. No i zobaczymy, co mamy pod trzydzieści jeden. Dyszka jest zwrocik. Bardzo fajnie. Lepszy zwrocik niż by nie miało być nic. Nie mam pojęcia, gdzie są kontrolne.
Ja też sobie później znajdę. I ostatnia zdrapeczka z numerkiem dwudziestym czwartym. Zobaczymy, czy coś będzie. Przedostatnia zdrapeczka z paczki. Przedostatni numer. I zaczynamy drapać. trzynaście, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, dziewiętnaście i trzydzieści jeden. I nasze liczby dwanaście. Mamy oboczek, trzydzieści cztery, siedemnaście obok, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa obok, szesnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, jedenaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy i ostatnia linia, ostatnia szansa, piętnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, czternaście i ostatnia szansa dwadzieścia cztery. Więc na to wychodzi, że ta zdrapeczka jest pusta. O, mamy B, A. Czyli na to wychodzi, że wygraliśmy. Mamy tutaj zwrocik w jednej zdrapeczce dziesięć złotych. Więc lepszy ten zwrocik z tej jednej zdrapeczki, niż by nie miało być nic. No i mój wkład na dzisiejszy odcinek to trzydzieści złotych. Wrzuciło się dziesięć. Zdrapeczka na pewno jeszcze na kanale się pojawi. I serdecznie zapraszam Was na filmik a w sobotę. Do zobaczenia. Cześć!